Robię rap i bity, gdy robię te numery. Wjeżdżam naszym bitem, wjeżdżam. Siema, robię nowe teksty. Wjeżdżam z nowym rapem, wjeżdżam z bitem, nowe wersy. Elo tu będą, na numerze będzie rap. Siema, to rapuję, nowe wersy te są. Na tych bitach robię więcej tego rapu. Siema tu, wjeżdżam nowy rap, kawałek, wjeżdżam tutaj, siema tu. Na wikę, nowym rymem. No wszystko lawa, siema, wjeżdżam. Czego mnie wspominasz? Dlaczego tak? Dziewczyno, czemu mnie wspominasz? Masz chłopaka, jesteś z nim w związku i mnie wspominasz. Nie chcę być tym drugim chłopakiem. Nie chcę iść do zamknięty temat. Wjeżdżam. Ciągle rap i nie ma ciebie. Ciągle zawsze będzie. Całe życie, ta kochane zawsze było, ciągle jest i nasze. Nawiki rapem, ciągle hip-hopem, ciągle zawsze. Tak nawiki, siema, rapowane, nowy wers. Siema, dobre bity, wszystkie dobre numery. Wjeżdżam naszym bitem, wjeżdżam sobie na numerach. Siema, dobry rap i nasze teksty. Wchodzimy z tym bitem, wchodzimy nielegal. Siema, dobre wersy robię tak. Na muzyce dobre teksty robię, siema. I rapuję, nowe bity robię więcej. Elo tu robię teksty, elo więcej tego bitu, siema tu. Nawijamy, siemka, tworzę nowy wers. Siema wszystkim ludziom, tu będzie ten tekst. <coughs> Elo. <coughs> Daj mi zarapować wers i znowu coś wysyłają. Znowu chcą się czymś podzielić. Dajcie mi spokój z tymi wiadomościami. Ja chcę nawinąć, zarapować. Nowy wers jest więcej. 24. Jeszcze nowych zrobić. I jeszcze mam 1300 nowych kawałków. Jest na YouTube jeszcze więcej. Zrobić jeszcze więcej. Siema, dobry rap i nowe teksty. Dobry wers, dobry wers, siema tu nawinę. Dobry wers to wszystkim, siema i nagrywam. Na nutach to będzie. Elo, będzie więcej tych numerów, siema. Dobre wersy i muzyka, dobry wers, siema i liryka. Na muzyce będzie wers. Elo, ciągle nowy tekst. Elo, to będzie nowy rap i tu. Siema, ciągle robię więcej nut, siema, to na bitach zrobię. Na bitach siema robię. Najwięcej tego rapu, siema. Na te wersy, na bitach robię numer, więcej tego rapu będzie. Wszystkie nowe numery, znowu coś wysyłacie, nie chcę się następcać, dajcie zrobić mi rap. Wiosna, gorące lato, byłem na podwórku, tak.
Jestem i potem znów będę teraz w domu, jestem, nawijam rap i na samo potem pójdę na podwórko, dajcie zrobić mi nowe wersy tu, siema, nowy skill dla wszystkie rodziny nasze, rodzinie zawsze będzie, ten wers zawsze będzie, nowy beat i nowe teksty, robię więcej tego bitu, wchodzę z nowym bitem właśnie, siema tu, na bitach zrobię, na rapie nowe wersy, siema tu, wjeżdżam dla wszystkie rodzinie nasze, kochanej naszej rodzinie zawsze wszystkie są te wersy, rapuję, nawijam, siema tu, robię teksty. Elo, zobacz, dobry rap i numer, to wszystko z rapu się rapuje. Nowe wersy, nowe bity, wjeżdżam nasze, freestylem kawałkiem, elo. Zobacz, dobry beat, elo, zawsze będzie tu. Elo, wszystkie nowe teksty, nowe treści. Tu się mamy, mamy nowy wers, mamy siema, dla was nowy beat, nowy wers z kawałkiem tu. Elo, to dla wszystkich nowy wers tutaj, siema, bity i nagrywam. Nowe wersy się nawija ciągle. Nowy wers tu będzie, nowy beat dla wszystkich, nowy wers, jestem tu. Siema w bitach, słuchajcie, nowe teksty, nowy rap i nowe wersy. Elo, ciągle będzie więcej. Na dobrym rapie, nowej muzy, siema ciągle. Robię nutę, siemka, wszystkie dobre nuty, siema tutaj, robię muzę. Elo, to dla wszystkich nowy wers tu będzie, siemka. Wszystkie te teksty, treści, nowy rap i nowe bity, siema. Ciągle robię, na dobrych wersach robię muzę, to dla wszystkich. Będzie ten wokal, będzie vibe, będzie rap, będą więcej tych tekstów. Siemka wszystkim robię. Nowe bity, o tym siema będzie. Nowe teksty, robię muzę. Elo, to wszystko na tych numerach, siemka. Sprawdzajcie, będzie. Nowy wers to wszystkie bity, wszystkie kawałki rapuję. Na numerze będzie wers, na numerze będzie więcej nowego rapu, nowego skillu. Elo, to będzie nowy beat. Wszystkie wersety, wszystkie kawałki, nowy rap i będzie wciąż. Siema na bitach, wchodzę z muzą, wchodzę. Dla was posłuchacie. Na dobrych wersach się rapuje, na dobrych wersach się nawija. Ciągle na bitach robię muzę. Elo, wszystkie te treści. Nawijam za ten beat, nawijam za ten numer. Siema rap i nowe wersy. Elo, ciągle nasze teksty. Wszystkie te kawałki będą na numerze. Dla was wszystkich to robię, robię rap dla wszystkich ludzi i będzie te zwroty. Siema ciągle na muzyce. Dobre wersy tu się robi. Na tej muzie będzie rap, na te wersy będzie ciągle track.
Elo, ciągle nasze teksty, robię z muzą jeszcze więcej. Siemka wszystkim na tej muzie. Elo, ciągle robię więcej. Elo, na bitach robię muzę. Na bitach robię więcej. Wszystkie te treści, dobry rap i nowe wersy. Elo, to wszystko wjeżdżam z bitem. Słuchacie nowy rap, słuchacie muzyki. Siemka wszystkim, to się robi. Na wersach będzie nowa nuta, siema. Ciągle robię tą muzę. Sprawdzajcie nowy rap, sprawdzajcie. Nowy beat dla wszystkich wersy. Na bitach robię muzę. Siema wszystkim, pozdrawiam. Te, co pracują w sklepie, w wszystkich sklepach pozdrawiam. Nowym wersem na zmianie pozdrawiam. Rapuję dla was nowy wers. Wszystkie kawałki tu są. Będzie nowy beat, będzie rap. Ciągle nowe wersy te. Elo, będzie nowe teksty. Z bitem ciągle mam nawijane flow. Na tych bitach wszystkie kawałki. Dla was nowy numer i te wersy. Siema, tu nawijam za bit, za te traki, za muzykę, za te wersy na te bity. Siema, tu robię więcej tego rapu. Siema, teksty. Na bitach się rapuje, ciągle wjeżdżam i na muzę z rapem, na muzę z rapem, kocham ten rap i na muzę z rapem wjeżdżam z naszych traków, patrzę muzę z rapem wjeżdżam i szanuję, nie oceniam, muza jest i nie mam nic do niej, nie oceniam, kocham muzę, ciągle dbam o te zwrotki, mam nic przeciwko muzyce naszej, nie mam przeciwko rapu, nie mam nic przeciwko hip-hop, disco, polo, pere, tylko nie mam nic, kocham całym sercem, muzę jest. Nowy rap, nowe flow, siema, bity i wersy. Elo, ciągle będzie nowy beat i zawsze to będzie. Na muzyce będzie więcej, tego rapu będzie więcej. Siema, ciągle mam ten rap, mamy bity i kawałek. Elo, to wszystko z bitem ciągle to robię, nawijane. Będzie numer, siema, nawijane. Będzie numer nawijany, jest nawijany. Nawinę, nawinięciach, nawinięcio, nawinięciami, siema i numery. Wszystkie z bitami pozdrawiam. Nowy beat, nowy rap, siema tu. Robię na rapie nowe teksty, siemka. Znowu to rapuję. Najwięcej tego rapu tu będzie. Najwięcej tego bitu. Siema, jestem. Z bitami nowe teksty, nowy rap i zawsze to będzie. Nawijam, siema, długie numery tu. Siema, ciągle robię numer. Dla wszystkich nowy rap, siema i rapuję. Na te bity, elo, słuchacie. Na rapie ciągle, na numerach, w rapie ciągle, na wersach będzie rapowane, a wy znowu wysyłacie. Przestańcie, Snapchat.
Dajcie mi zrobić rap i nowe nowości chcecie tego bitu, siemka, rapuj nawijam i robię rap, robię wersy, ten numer, siemka, ciągle na numerze. Będzie ten rap, będzie więcej tego bitu, siema, ciągle na muzyce, dobre wersy i siema, ciągle z bitem polecimy. Polecimy na bitach więcej, siema tu, na numerze. Elo dla wszystkich, robię ciągle bity, elo to wszystko na muzyce, na najlepszym rapie zwrota, siema. Ciągle robię numer, to wszystko, nowe bity i jest tu, siema tu, na muzyce, na bitach robię, elo właśnie, na bitach robię, siema właśnie, na bitach robię nowe wersy, na rapie ciągle, sprawdzajcie je. Ciągle z bitami będą, siema to bit i numer, to wszystko na bitach zrobię numer, siema, ciągle rapas robię, na dobrych bitach robię, jestem tu, siema, ciągle będzie więcej, najwięcej tego wersu, to jest dobrych nut, dobrych wersów na bitach, siema tu, robię więcej tego bitu, siema tu, jak się nawija ciągle. Robię numery i to wszystko. Na dobrych bitach robię stale. Na rapie ciągle za wersety. Za dobry numer, bardzo dobrze, świetnie, siema. Wszystkim pozdrawiam rodziny naszej, wszystkim nowości dla rodziny naszej, mamy drogaci Henryku, Wujko, Csuala, Marysi, Wujka, Zgoci, Brzeje, Marcie naszej, dla cioci, Ani, dla Haniom, Haniom wszystkim, rapuję, nawijam i dla Ani, Ani Krzysztofowi, Ani, Ania i ciocia będzie miała, tak, to będzie urodziny cioci. W niedzielę tak, nawinę wersy wszystkim, numery dla was teraz też nawijam, siema, dobre bity, wszystko. Na rapie ciągle nowe bity, siema ciągle robię, na wersecie dobre bity i nagrywam. Ciągle po bity, ciągle po ten rap, ciągle po numery, siema właśnie tak. Na numer będzie nowe wersy, na numer będzie siema tutaj. Najwięcej tego bitu, siema. Ciągle robię numer, na bitach robię wersy, ciągle dla was będą teksty. Na bitach siema, ciągle mam to. Elo wjeżdżam z bitem także. Nowy wers to będzie i numer. Na bitach robię muzę. Elo to będzie. Na bitach siema tutaj. Robię więcej tego rapu. Siema tu rapuję więcej. Najwięcej tego bitu. Siema to rapowe wersy. Elo to na bitach zrobię.
Na bitach robię wersy i tak, nowy bit i będzie tu. Siema wszystkim z bitem będzie. Nowy wers, siema tu będzie. Wjeżdżam sobie nasz kawałek, no i rap. Więcej bitu, więcej. Sprawdzacie jak. Najwięcej tego rapu. Siema tu rapuję nuty. Siema z bitem robię kawałek. Elo wszystkie te muzyce. Nowy wers, dobry flow, siema jestem ty grze. Dobry rap i wszystko jest tu. Na dobrym wersie, siema tu jestem, na bitach zobaczcie. Nowy numer to dla wszystkich, nowy rap, kawałek, siema. Dobre bity i rapuję. Ciągle wjeżdżam z nowym rapem. Siema, dobre wersy i rapuję. Najwięcej tego rapu, siema tu, najwięcej wersów. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę, siema tu. Na bitach robię muzę. Siema wszystkie nasze teksty. Robię więcej i nagrywam. Ciągle dla was to robię, ciągle mamy te numery. Siema, ciągle nawijamy. Siemka wszystkie te kawałki. Dobra nuta i robię ciągle z bitem dla was. Robię jak najwięcej kawałków. Siema, robię tą muzykę, siema ciągle. Wjeżdżam sobie na muzyce z nią, wjeżdżam z naszym rapem, elo, siema, dobry rap, to wszystko, wersy, to wszystko, gdzie nasze mamy Dorota Cindryku, nasze, gdzie mamy Dorota Cindryku, wujku Cola, Marysi, wujka Zgorz, Ściepozie Marci siostry, w gdzie mówi Krzysztofowi, Ani, wszystkim rapuje rodzina, no i Marta kończy studia i będzie, jest napisana praca licealna, w środowisku naturalnym będzie nauczycielką i będzie uczył geografii dla nauczycielki, tak, naszej Marty, ten wers rap i będzie uczyła swoją klasę, uczyła będzie swoją klasę geografię, wszystkich o geografii na mapie. Te wersy są w mapie wszystkim, miastom geograficznym mapie. Jest wszystkie wersy i o środowisku naturalnym wszystkim, Polsce kochanej 1056 rocznicy Polskiego, 70 rocznicy Bitwy Warszawskiej, tak. Zawsze będę rapował, nawijam 101 rocznica, 103 rocznica odzyskania niepodległości w 1919 roku. Nasz Polska odzyskanie niepodległości, rapował, Polsce naszej niepodległości. Zawsze będzie więcej nowego rapu, nowych tworzonych rymów, siema. Ciągle rapuję. Nowe wersy, nowe bity, siemka wszystkim. To będzie na numerach, siema, tutaj robię więcej tego bitu. Na dobrych wersach to się robi, na dobrych wersach to się robi. Elo rapuję nowe wersy, elo na bitach robię teksty. Robię z tą muzą wersy, ciągle robię. Z tą muzą zawsze będą więcej robione za muzyką tą rapowo, hip-hopowo, dobre więcej bitów. Siema i rapuję. Czy robię nowy bit, czy robię ciągle nowy rap, dobre te teksty. Robię z muzą ciągle więcej dobre wersy i rapuję. Na te wersy ciągle robię. Siema, więcej z bitem tutaj.
Wchodzę na numer, wszystkim będzie ten rap, wszystkim kochany Polsce 56. rocznica Polskiego 77. rocznicy Bitwy Warszawskiej, tak, 100 lat Cudowna 101, Cudowna 103, rocznica Skali Niepodległości w 1919 roku, nasza Polska Skala Niepodległości, zawsze będę rapował o Polsce naszej niepodległości i na naszej mapie zawsze będzie rapowane naszej Polsce i 123 lata nie było naszej Polska na mapie, zawsze będę rapował o Polsce naszej, 1056 rocznica Chrztu Polskiego, 77. rocznicy, 77. rocznicy Bitwy Warszawskiej, 100 lat Cudowna 101, Cudowna 103, rocznica Skali Niepodległości w 1919 roku, nasza Polska, Polska niepodległość, nasza kochana Polska, Skala Niepodległość, zawsze będę rapował nasze Polsce, naszej niepodległości w 1919 roku, 1919 roku nasza kochana Polska, Polska niepodległość, będę rapował Polsce, o naszej niepodległości rapuję, nawijam ciągle, robię te wersy, nawijam ciągle wersy dla wszystkich, naszej Polski, 123 lat nie będę na mapie zawsze będę rapował i rapuję ciągle z numerem, dobry beat i ciągle to jest tu. Najwięcej tego bitu, najwięcej tego skillu, najwięcej tego rapu, siema tu. Robię numer na bitach, siema tu. Robię więcej tego rapu na bitach, siema tu. Robię więcej tego bitu, elo. Ciągle robię numer i będzie nowe wersy na bitach, robię więcej, siema tu. Nowe teksty z bitem robię więcej rapu z bitem robię teksty tu. Elo, to wszystko na rapie, sprawdzajcie. Nowy bit dla wszystkich, siema rap. Dobre wersy to na bitach, siemka tu. Robię muzę, elo, będzie rap i więcej. Tego rapu ciągle było, będzie nawijane wszystkie wersy. Siema to rap i nasze teksty. Robię ciągle, jestem w grze. Słyszycie nowy numer? Tak będzie, teksty będą i rapowe, nowe wersy hip-hopowe. Siema, ciągle robię muzę. Elo, to dla wszystkich będzie więcej bitu. Ciągle z bitem dla wszystkich, ciągle. Słyszycie nowy tekst, nowy rap, więcej tego bitu tu. Siema to rapuje, więcej bitu jest na bitach, więcej rapu. Rapowane ciągle teksty, robię ciągle na muzyce. Elo siema i nagrywam ciągle więcej tego tekstu, tego wersu, siema będzie. Wchodzę z nowym rymem, wchodzę z nowy rap i wszystkie. Najwięcej tego rapu, więcej wszystkie są teksty. Na bitach siema tutaj robię wersy i rapuję. Najwięcej tego bitu, tego wersu. Elo wszystkim, nasze numery, to wszystko będzie, wszystkie numery. Siema, no i jestem.
Także na bitach siemka, wszystkie wersy dla was są tu. Nowy numer, nowy beat i nowy rap. Siema, wszystkie rap. Powe teksty tu są na bitach, zobaczcie. Nowe wersety jest tu. Siema, to beat i numer. Siema, wszystkie kawałki tu będą. Elo, na bitach robię najwięcej tego rapu. Ciągle to wszystko jest tu wersy. Siema. Ciągle tu będą wjeżdżane w bitach lawa, siema, ciągle robię muzę. Elo, to dla wszystkich dobry rap i będzie tu. Wszystkie teksty robię wciąż tu, siema, wszystkie nowy numer, siema i sprzęt. Głosik JBL z trójkątem, wersy flip, piąteczkę, głosik JBL flip, szóstkę, niebieski i dwa i głośniki i w srebrnym kolorze i jest czerwony kolor, flip piąteczki, tak głoś i 5, 6 głośników z głośnika JBL i flip 5 głośnik JBL, flip 6 i nowy wers poleci, Motorola smartfona, komórce, T-Mobile salonu więcej, dobry numer będzie, siema, dobry rap i nasze wersy, elo, ciągle rap na bitach się rapuje, nasze wersy, elo tutaj, ciągle robię rap, ciągle na bitach, siema, ciągle na numerach, elo, będzie więcej rymu, siema, lawa, stora, płyny, wiem, hip hop, rym jest więcej.